I dziewczyny, Lou czarna, wyczekiwana, o Boże, ile było pytań, czy ona się powtórzy? Ja mówiłam, nie dziewczyny, dość, już nowe modele, bo już tyle razy było szyte, a Wy macie teraz czarną. I czarnych jest e, ostatnie sztuki i macie je w cenie promocyjnej. Od sześćdziesięciu do stu dwudziestu ośmiu cycuszek talii, ja przypominam, do stu dwudziestu ośmiu w biuście i w talii, a w biodrach do stu pięćdziesięciu. Dziewczynki, wiem, że kochacie ten model, teraz macie w cenie obniżonej na dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, bo udało mi się ze szwalni zgarnąć nadstan szycia, więc mamy to w lepszej cenie. Więc dziewczyny moje kochane, czytam Wam, co mi zostało z pięknej sukienki Lou, która jest absolutnym bestsellerem. Dziewczyny, czarna na bazie, więc możecie zamawiać. Dziewczyny, kawa długo wyczekiwana. Jak wpisujemy? X spacja dwadzieścia siedem pięćdziesiąt dziewięć czarna. I wpada Wam do koszyka za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. X spacja dwadzieścia siedem pięćdziesiąt dziewięć kawa, już ostatnie egzemplarze, bo